Witajcie, w dzisiejszym odcinku ASG z Remerem chciałbym Wam przedstawić rozpakowanie nowego pistoletu gazowego od firmy Army, model R28. Zapraszam do oglądania. A więc tak, przechodząc do rozpakowania, zaczniemy od otwarcia pudełka, z której to z tej strony. Produkt był kupiony w sklepie taiwangun.pl. Więc tak, tu oczywiście były jeszcze papiery, ale ja je już wsadziłem pod spód. Więc tak, przechodząc, tu mamy metal aluminiową replikę Colta 1911 w wersji Warrior. Całościowo jest czarna, z tym, że lufa jest jak nie widać. Jak widać jest postrzebrzana. Do tego mamy standardowo jeden cienki magazynek na green gas. Kulki układają w nim się dwurzędowo. Do tego mamy komplet dodatkowych części, jakby się nam coś zepsuło. Z tego co widzę, są tutaj jak to się nazywa? Uszczelki do magazynków oraz jakieś dodatkowe części. Następnym przedmiotem jest ta tajemnicza rzecz, do której nie mam pojęcia, do czego ona może służyć. Z tego co słyszałem, jest to urządzenie, które przydaje się podczas ładowania magazynka, lecz jeszcze nie zdążyłem zauważyć jej przydatności. Więc tak, tak jak mówiłem, cała papierologia jest schowana już pod spodem. Może przedstawię, co tam się znajduje. Standardowo mała tarcza strzelecka, z której na odwrocie jest komiks, jak nie używać repliki. Następnie jest dowód zakupu, którego raczej nie będę pokazywać. No i oczywiście instrukcja po hingliszu. Dobra, to by było na tyle, więc teraz złożymy wszystko do kupy, wrzucając oczywiście wszystko jak leci. Trochę papierków, zamkniemy i przejdźmy do samej repliki. Jak wiadomo, Colt 1911 jest czarny. To zdanie było bez sensu, ale niech będzie. Replika posiada blowback, który zaraz przedstawię.
Dlatego, że wcześniej już sprawdzałem replikę, czy działa, więc należy przy pierwszym strzale odciągnąć zamek. Kiedy zostanie w tej pozycji, należy go odpuścić. No i teraz można już zobaczyć, jak działa. Oczywiście nie ma kulek w środku, jest sam gaz, więc zamek chcąc nie chcąc i tak zostanie na tylnej pozycji. Można sobie zajrzeć do środka. Prawie nic tam nie widać, ale jeszcze z racji, że broń jest dosyć nowa, magazynki wylatują jeszcze łatwo. Wyrzut, żeby dostać się do środka, należy odsunąć zamek do pozycji z taką węższą dziurką i wyciągnąć z węższą dziurką i wyciągnąć tą zawleczkę. Ja tego nie będę robić, bo po prostu nie chce mi się na razie tym jeszcze bawić. Więc tak. Myślę, że to by było jak na razie tyle z tego, co chciałem wam przedstawić. A standardowymi zabezpieczeniami, które tu występują, jest ten na chwycie oraz motylkowy, którego da się oczywiście podnieść tylko kiedy jest odciągnięty kurek. Więc tak, dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnego odcinka.